Myślisz, że twoja praca jest monotonna? Że osiem godzin wpatrywania się w ekran komputera to szczyt nudy i wysiłku? Ziom, jak ci opowiem o pracy średniowiecznego skryby, to spojrzysz na swoją klawiaturę z czułością i wdzięcznością, o jakiej ci się nie śniło. Wyobraź sobie, że masz za zadanie napisać książkę. Nie, nie na laptopie, gdzie możesz skasować, skopiować i wkleić. Masz ją napisać ręcznie. Każdą literę, każdą kropkę. A ta książka ma, powiedzmy, czterysta stron. Ile ci to zajmie? Rok? Dwa lata? Całe życie? Właśnie tak wyglądała praca, która była jednym z najbardziej szanowanych, a jednocześnie najbardziej niszczących zawodów średniowiecza. W epoce przed wynalezieniem druku przez Gutenberga każda książka była cudem. Była skarbem. Dobrze wykonany, iluminowany manuskrypt potrafił kosztować tyle, co cała wioska albo duże gospodarstwo rolne. Był symbolem statusu, władzy i, co najważniejsze, wiedzy. A ludzie, którzy tworzyli te cuda, to byli skrybowie. Zazwyczaj mnisi, zamknięci w specjalnych pomieszczeniach w klasztorach zwanych skryptoriami. Wyobraź sobie takie miejsce. To nie była przytulna biblioteka z kominkiem i wygodnymi fotelami. Skryptorium było często zimnym, surowym pomieszczeniem, zorientowanym na północ, żeby zapewnić równomierne, zimne światło, które nie niszczyło cennych pigmentów. Obowiązywała tam żelazna zasada absolutnej ciszy. Mnisi porozumiewali się na migi. Cisza była potrzebna do maksymalnej koncentracji. Każdy błąd, każda pomyłka przy kopiowaniu tekstu była katastrofą. Praca skryby to nie było po prostu pisanie. To był długi, wieloetapowy proces, który wymagał cierpliwości świętego, precyzji zegarmistrza i wiedzy z wielu dziedzin. To była praca zespołowa, która potrafiła trwać latami. Zaczynało się od przygotowania papieru, czyli pergaminu. Potem trzeba było przygotować atrament, przyciąć gęsie pióro, wyznaczyć linię na każdej stronie. Dopiero potem zaczynało się właściwe pisanie. A po pisaniu przychodził czas na iluminację, te przepiękne, kolorowe zdobienia, które czyniły z książki dzieło sztuki. Na końcu introligator wszystko zszywał i oprawiał. Każdy z tych etapów był osobną sztuką. Myślisz, że to praca marzenie? Spokojna, cicha, w otoczeniu wiedzy i sztuki? Z dala od wojen, zarazy i brudu średniowiecznej ulicy? Owszem. Ale ta cicha, święta praca miała swoją bardzo mroczną stronę. Miała swoją cenę, płaconą ciałem i zdrowiem.
Bo te same piękne materiały, które tworzyły nieśmiertelne dzieła, były jednocześnie cichymi zabójcami. Atrament, farby, a nawet sam proces pisania, powoli, dzień po dniu, niszczyły organizm skryby w sposób, którego byś się nie spodziewał. I zaraz opowiem ci o ukrytych niebezpieczeństwach i truciznach, które czaiły się w najpiękniejszej pracy średniowiecza. Zanim nasz skryba napisał choćby jedną literę, musiał przygotować sobie podłoże. I tu zaczyna się pierwszy, śmierdzący i pracochłonny etap. W średniowieczu nie było papieru w dzisiejszym rozumieniu. Był on znany, ale drogi i uważany za nietrwały. Prawdziwą, luksusową kartką był pergamin. A pergamin robiło się ze skóry zwierzęcej owczej, koziej, a najcenniejszy, welin, z nienarodzonych lub nowonarodzonych cieląt. Proces produkcji był obrzydliwy i wymagał ogromnej siły. Najpierw trzeba było skórę zwierzęcia moczyć przez kilka dni w wodzie wapiennej, roztworze wodorotlenku wapnia. To pomagało usunąć sierść i resztki tłuszczu. Wyobraź sobie ten smród. Potem skórę rozpinano na specjalnej, drewnianej ramie. I zaczynało się skrobanie. Specjalnym, półokrągłym nożem, zwanym lunellum, skryba lub jego pomocnik musiał zeskrobać ze skóry wszystkie pozostałości mięsa i sierści. To była ciężka, fizyczna praca. Następnie skórę polerowano pumeksem, żeby była idealnie gładka, i nacierano kredą, żeby lepiej przyjmowała atrament. Wyprodukowanie wystarczającej ilości pergaminu na jedną dużą Biblię wymagało skóry z kilkuset owiec. To była praca na całe miesiące, zanim w ogóle pomyślano o pisaniu. Dobra, mamy pergamin. Czas na atrament. Zapomnij o nabojach do pióra. Atrament trzeba było zrobić samemu. Najpopularniejszy był atrament galusowy. Przepis? Weź gejlezi, to takie narośla na liściach dębu, tworzone przez owady, utłucz je na proszek i żałej winem lub piwem. Gotuj. Potem dodaj siarczan żelaza, zwany witriolem, i gumę arabską, żywica z drzewa akacjowego, która działała jak zagęstnik. Mieszaj. Brzmi jak lekcja chemii? Bo tym to było. A ten atrament był żrący. Wchodził w reakcję z pergaminem, dosłownie wgryzając się w jego strukturę, co czyniło go bardzo trwałym. Ale był też niestabilny. Zły przepis, złe proporcje, atrament mógł po latach wyblaknąć albo, co gorsza, przepalić pergamin na wylot, tworząc dziury. Zrobienie dobrego, trwałego atramentu było sztuką. Okej, mamy na czym pisać i czym pisać. A narzędzie? Oczywiście pióro. Ale nie wieczne pióro. Pióro gęsie. Najlepsze były te z lewego skrzydła, bo ich krzywizna pasowała do prawej ręki. Ale nie wystarczyło po prostu wziąć pióra. Trzeba było je przygotować. Najpierw hartowano je, wkładając do gorącego piasku. Potem trzeba było je precyzyjnie przyciąć specjalnym nożykiem, penknife, stąd angielska nazwa scyzoryka.
Ostrze musiało być idealne, nie za ostre, nie za tępe, z małym rozcięciem na końcu, żeby atrament spływał równomiernie. I to ostrze trzeba było co chwilę temperować. Skryba w ciągu dnia pracy ostrzył swoje pióro dziesiątki razy. Dopiero teraz, po tych wszystkich przygotowaniach, które mogły trwać tygodniami, nasz mnich mógł usiąść przy swoim pulpicie. Pulpit był zazwyczaj pochyły, żeby ułatwić pisanie. Na pergaminie, za pomocą ostrego narzędzia, rysowano cieniutkie, ledwo widoczne linie, które wyznaczały wiersze i marginesy. Precyzja była absolutnie kluczowa. I dopiero teraz zaczynała się magia. Kopiowanie tekstu, litera po literze, w idealnym, kaligraficznym stylu. Ale ta magia miała swoją fizyczną cenę. I zaraz opowiem Ci o chorobach zawodowych skrybów, które zmieniały ich ciała w powykręcane, obolałe wraki. Nasz skryba siada do pracy. Przed nim leży idealnie przygotowany arkusz pergaminu. Obok kałamarz z czarnym jak noc atramentem. W ręku trzyma precyzyjnie naostrzone pióro. I zaczyna pisać. Godzina za godziną. Dzień po dniu. Tydzień po tygodniu. W absolutnej ciszy i skupieniu. Jakie są fizyczne konsekwencje takiej pracy? O rany, lista jest długa i przerażająca. Po pierwsze, kręgosłup i kark. Skryba przez sześć do ośmiu godzin dziennie siedział w jednej, wymuszonej, pochylonej pozycji. To powodowało potworne bóle pleców, chroniczne napięcie mięśni karku i, z czasem, trwałe deformacje kręgosłupa. Wielu starych mnichów było zgarbionych jak paragraf, nie z powodu wieku, ale z powodu dekad spędzonych nad pulpitem. Dzisiaj narzekamy na syndrom biurowy. Oni mieli go w wersji ekstremalnej, bez masaży, bez przerw na rozciąganie, bez ergonomicznych krzeseł. Po drugie, oczy. Wyobraź sobie, że musisz przez cały dzień wpatrywać się w małe, skomplikowane litery. A wszystko to przy świetle dziennym, które w zimne, pochmurne dni było bardzo słabe, albo, co gorsza, przy migotliwym świetle świecy. Świece dawały mało światła, kopciły, a wosk kapał na cenne manuskrypty. Dlatego praca po zmroku była często zakazana. Ale nawet praca w dzień była dla oczu zabójcza. Skrybowie cierpieli na chroniczne zapalenie spojówek, krótkowzroczność i, z wiekiem, często po prostu ślepli. Tracili wzrok w imię przepisywania Słowa Bożego. To była najwyższa ofiara. Po trzecie, ręce. Syndrom cieśni nadgarstka, artretyzm, chroniczne bóle w palcach i dłoniach. Ciągłe trzymanie pióra w jednej pozycji, precyzyjne, powtarzalne ruchy, to wszystko niszczyło stawy. Skurcz pisarski, który dzisiaj jest drobną dolegliwością, dla nich był końcem kariery. Jeśli ręka odmawiała posłuszeństwa, stawałeś się bezużyteczny. Do tego dochodziły inne przyjemności.
Zimno. Skryptoria były nie, bo ogień stanowił śmiertelne zagrożenie dla biblioteki. Zimą mnisi pracowali w lodowatych pomieszczeniach, owinięci w grube habity, z palcami skostniałymi z zimna. Wyobraź sobie kaligrafowanie w takich warunkach. A co, jeśli skryba popełnił błąd? Nie było klawisza delete. Błąd, czyli lapsus calami, potknięcie pióra, był dramatem. Trzeba go było usunąć. Używano do tego specjalnego nożyka, którym delikatnie zeskrobywano warstwę atramentu i pergaminu. To była operacja chirurgiczna. Jeden fałszywy ruch i w cennym manuskrypcie powstawała dziura. Dlatego presja psychiczna była ogromna. Każda litera musiała być idealna. Tekst musiał być nie tylko czytelny, ale też piękny. Równe odstępy, idealne proporcje. To była medytacja, modlitwa i praca rzemieślnicza w jednym. Jeden z mnichów zapisał na marginesie przepisywanej książki takie zdanie: pisanie jest nieznośne. Zgina plecy, mroczy oczy, miażdży żołądek i nerki. To jest świadectwo z pierwszej ręki. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Bo gdy skryba kończył swoją czarną robotę, do akcji wkraczał jego kolega, artysta. Iluminator. To on dodawał kolorowe inicjały, miniatury, zdobienia na marginesach. I to właśnie on, tworząc najpiękniejsze elementy książki, codziennie igrał ze śmiercią. Bo jego farby były zrobione z najgorszych trucizn, jakie znał średniowieczny świat. I zaraz opowiem ci o cichym zabójcy, który ukrywał się w pudełku z farbami. Praca skryby niszczyła ciało powoli, przez lata. Ale praca iluminatora mogła zabić znacznie szybciej i w znacznie bardziej podstępny sposób. Iluminator to był artysta, który zamieniał zwykły manuskrypt w olśniewające dzieło sztuki. To on malował te wszystkie misterne inicjały, sceny biblijne, fantastyczne stwory na marginesach. A do tego potrzebował kolorów. Żywych, trwałych, intensywnych barw. A w średniowieczu najpiękniejsze barwy uzyskiwano z najbardziej toksycznych substancji na ziemi. Wyobraź sobie paletę iluminatora. Każdy kolor to osobna trucizna. Zacznijmy od czerwieni. Najpiękniejszą, ognistą czerwień uzyskiwano z cynobru. Brzmi ładnie? Cynober to siarczek rtęci. Tak, rtęci. Jednego z najbardziej neurotoksycznych metali. Iluminator ucierał ten minerał na drobny proszek w moździerzu, wdychając przy tym toksyczny pył. Potem mieszał go z białkiem jaja lub gumą arabską i malował. Oblizywał pędzel, żeby uzyskać cienką końcówkę, wprowadzając rtęć bezpośrednio do organizmu. Chroniczne zatrucie rtęcią prowadzi do uszkodzenia mózgu, nerek, drżenia rąk, wypadania zębów i szaleństwa. Szaleństwo kapelusznika wzięło się właśnie od zatrucia rtęcią, której używano przy produkcji filku. Iluminatorzy cierpieli na to samo.
Inny czerwony pigment, minia, to tlenek ołowiu. Też silna trucizna. A co z żółtym? Najbardziej pożądany, jaskrawy żółty kolor uzyskiwano z minerału zwanego aurypigmentem. Jego chemiczna nazwa to trisiarczek arsenu. Arsenu. Tak, tej samej substancji, która była ulubioną trucizną morderców przez setki lat. Nasi mnisi artyści ucierali na pył arszenik, wdychali go i przenosili na pędzelku do ustęp skutki? Uszkodzenie wątroby, nerek, nerwów, nowotwory skóry. Powolna, bolesna śmierć w imię pięknego, żółtego słoneczka na marginesie psałterza. Chcesz zielony? Proszę bardzo. Najpopularniejsza była grynszpan szlachetny, czyli zasadowy octan miedzi. Też toksyczny, choć mniej niż rtęć czy arsen. Ale długotrwałe wdychanie go prowadziło do uszkodzenia płuc i wątroby. A przepiękny, niebieski kolor, ultramaryna? Ten akurat był bezpieczny, bo robiono go z lapis lazuli, cennego kamienia sprowadzanego z Afganistanu. Ale był tak drogi, że kosztował więcej niż złoto. Używano go tylko w najważniejszych manuskryptach, do malowania szat Matki Boskiej. Ale najgorsza ze wszystkiego była chyba biel. Biel ołowiowa. Uważana za najlepszy biały pigment przez setki lat. To zasadowy węglan ołowiu. Ołów to klasyczna trucizna kumulująca się w organizmie. Powoduje anemię, bóle brzucha, tak zwany kolka ołowicza, uszkodzenie mózgu, paraliż. A iluminatorzy używali go bez przerwy. Każdy z tych pigmentów był cichym zabójcą. Mnisi nie mieli pojęcia o toksykologii. Nie wiedzieli, że piękno, które tworzą, powoli ich zabija. Myśleli, że ich choroby, drżenie rąk, problemy z pamięcią to próby zesłane przez Boga albo działanie diabła. Modlili się o zdrowie, jednocześnie codziennie dawkując sobie śmiertelne trucizny. To jest najbardziej wstrząsający paradoks tej pracy. W imię tworzenia dzieł C H W L C Y C H Boga niszczyli swoje własne ciała, świątynię Ducha Świętego. To była ofiara, z której nie zdawali sobie sprawy. I teraz pomyśl o tych pięknych, średniowiecznych księgach, które oglądamy dzisiaj w muzeach, zamknięte w szklanych gablotach. Patrzymy na nie z podziwem. A powinniśmy patrzeć z szacunkiem i pokorą. Bo każda kolorowa litera, każda miniatura jest nasączona nie tylko farbą, ale też cierpieniem i zdrowiem anonimowego artysty, który poświęcił swoje życie, żeby ją stworzyć. To nie są tylko książki. To są relikwie. Relikwie najpiękniejszej i najbardziej niebezpiecznej pracy średniowiecza. Ale co się stało z tym całym systemem? Co zakończyło erę ręcznie pisanych ksiąg? Odpowiedź jest prosta, ale jej konsekwencje wstrząsnęły światem. I zaraz ci o tym opowiem.
Co zabiło tę piękną, ale i zabójczą profesję? Jedno słowo – Gutenberg. A konkretniej, wynalezienie druku za pomocą ruchomych czcionek w połowie piętnastego wieku. To był jeden z najważniejszych wynalazków w historii ludzkości, który wywrócił średniowieczny świat do góry nogami. Nagle okazało się, że książkę, którą jeden mnich przepisywał przez całe życie, można wydrukować w setkach egzemplarzy w ciągu kilku tygodni. Koszt produkcji spadł dramatycznie. Książki stały się dostępne nie tylko dla królów i opatów, ale też dla rosnącej w siłę klasy średniej kupców, prawników, studentów. To była rewolucja informacyjna na niespotykaną skalę. Wiedza, która przez wieki była zamknięta w klasztornych bibliotekach, wylała się na świat. Reformacja, renesans, rewolucja naukowa, nic z tego nie byłoby możliwe bez druku. Ale każda rewolucja ma swoje ofiary. A ofiarą rewolucji Gutenberga byli właśnie skrybowie i iluminatorzy. Ich praca, przez tysiąc lat uważana za jedną z najszlachetniejszych i najważniejszych, nagle stała się przestarzała i nieopłacalna. Po co zatrudniać mnicha na dwadzieścia lat do przepisania Biblii, skoro można ją tanio wydrukować? Klasztorne skryptoria zaczęły pustoszeć. Sztuka kaligrafii i iluminacji zaczęła zamierać. Oczywiście, jeszcze przez jakiś czas tworzono luksusowe, ręcznie pisane księgi dla najbogatszych koneserów, ale to był już tylko łabędzi śpiew. Maszyna wygrała z człowiekiem. To był koniec pewnej epoki. Jaka jest ostateczna, najbardziej zaskakująca refleksja na temat tej pracy? Chyba to, jak bardzo ci anonimowi mnisi ukształtowali nasz świat, a my o nich zapomnieliśmy. Pomyśl o tym. Wszystko, co wiemy o starożytnym Rzymie, Grecji, o początkach chrześcijaństwa, o filozofii, prawie, medycynie, wszystko to przetrwało tylko dlatego, że jakiś bezimienny mnich w zimnym skryptorium, z bolącymi plecami i słabnącym wzrokiem, cierpliwie, litera po literze, przepisał to na pergamin. Bez nich żylibyśmy w kulturowej amnezji. Byli twardymi dyskami cywilizacji zachodniej. Wykonywali backup wiedzy ludzkości, ryzykując własnym zdrowiem. To jest ich prawdziwe dziedzictwo. Co nam dzisiaj mówi historia skryby? Po pierwsze, uczy nas pokory wobec słowa pisanego. W dobie internetu, gdzie produkujemy i konsumujemy miliardy słów dziennie, zapomnieliśmy o ich wartości. Traktujemy tekst jak coś taniego, jednorazowego. Historia skryby przypomina nam, że kiedyś każde słowo było na wagę złota, okupione godzinami ciężkiej, precyzyjnej pracy. Po drugie, to historia o cichej ofierze w imię wyższego celu. Ci mnisi nie walczyli na polu bitwy.
Nie zdobywali zamków. Ale ich walka o zachowanie wiedzy była równie heroiczna. To byli żołnierze kultury, walczący z największym wrogiem ludzkości, zapomnieniem. I wreszcie, to opowieść o pięknie, które rodzi się w bólu. Te najpiękniejsze dzieła sztuki średniowiecznej, które podziwiamy do dzisiaj, powstały w wyniku niewy wysiłku i cierpienia. Może właśnie dlatego mają taką moc? Bo są autentyczne. Są naznaczone ludzkim życiem. Więc następnym razem, gdy będziesz pisać maila albo posta w mediach społecznościowych, pomyśl przez chwilę o swoim średniowiecznym koledze po fachu. O mnichu, który dla jednej strony tekstu musiał najpierw zabić owcę, potem przez tydzień preparować jej skórę, samemu zrobić atrament, naostrzyć pióro, a na końcu, przy świetle świecy, kaligrafować każdą literę, ryzykując przy tym wzrok, kręgosłup i zatrucie ołowiem. Może wtedy spojrzysz na klawisz Enter z nieco większym szacunkiem. A teraz czas na ciebie. Ta historia zaskoczyła cię? Sprawiła, że doceniłeś swoją pracę przy komputerze? Zostaw lajka i napisz w komentarzu, o jakim innym, pozornie spokojnym, ale w rzeczywistości niebezpiecznym zawodzie chcesz usłyszeć następnym razem. Może o alchemiku, który bawił się ogniem i truciznami w poszukiwaniu złota? Daj znać. Do zobaczenia.